Ceramika zaawansowana to najtwardsze, najbardziej odporne chemicznie, mechanicznie materiały, jakie występują na świecie. To materiały typu diamentu. A więc tam, gdzie chcemy mieć materiał, który będzie odporny na wysokie temperatury, który będzie odporny chemicznie, który będzie odporny na działanie wszystkich środowisk, łącznie z klimatem, to tylko ceramika może spełnić taką rolę. Początek całej rodziny naszych badań na Wydziale nad materiałami odpornymi balistycznie zaczął się od mojego stażu w 90. roku w Stanach Zjednoczonych, gdzie zostałem włączony w program badawczy nad nowoczesnymi pancerzami ceramicznymi dla czołgu Abrams II. Na Wydziale Inżynierii Materiałowej Ceramiki zajmujemy się badaniem takich materiałów, które służą jako materiały antybalistyczne. A więc szukamy materiałów, które spełniają swoją rolę. Te materiały to są na przykład tego typu elementy. Elementy korundu, węglików, azotków, czyli najtwardszych materiałów, jakie mamy. Te materiały po uderzeniu pocisku pełnią rolę ochronną, pochłaniają tą energię.
Jedną z głównych tutaj dziedzin zastosowań ceramiki to jest ceramika w elektronice. Proszę sobie zdać sprawę, że codziennie używamy komórek i w tej komórce większość materiałów, jakich używamy, to jest właśnie zaawansowana ceramika. Ceramika potrafi mieć unikalne własności. Te unikalne własności są praktycznie niedostępne dla innych materiałów, na przykład metalicznych czy materiałów polimerowych. Ceramika potrafi być z jednej strony bardzo dobrym przewodnikiem cieplnym, a z drugiej strony potrafi być ta sama ceramika zupełnym izolatorem elektrycznym. Czyli łączymy w sobie dwie przeciwstawne cechy. Świetne przewodnictwo cieplne i praktycznie żadne przewodnictwo elektryczne.
Jesteśmy w tej chwili w hali technologicznej Katedry Ceramiki i Materiałów Ogniotrwałych, w sercu produkcji ceramiki specjalnej i klasycznym sposobem produkcji ceramiki jest technologia proszkowa. Tak się wytwarza każdą ceramikę. Płytki, porcelanę, czyli mamy proszek, specjalnie przygotowany proszek, który jest formowany, czyli albo prasowany, albo odlewany i następnie w piecu w wysokiej temperaturze następuje konsolidacja tego proszku i przekształcenie w twardy, lity wyrób ceramiczny. W tej hali są urządzenia do kolejnych etapów technologii ceramiki, a więc urządzenia do formowania, czyli prasowania z tego proszku i następnie do spiekania. Piece w wypadku ceramiki specjalnej, zaawansowanej o najwyższych temperaturach. Temperatury powyżej 2000 stopni, które są niezbędne, aby tak wytrzymałe, twarde wyroby otrzymać. Prasy do prasowania na gorąco, gdzie jednocześnie z wypalaniem tej ceramiki mamy nacisk, który umożliwia w tych warunkach otrzymanie materiałów o twardości, odporności bliskiej diamentu.
Jedną z metod służących do otrzymywania ceramiki zaawansowanej jest samorozwijająca się synteza wysokotemperaturowa SHS. Jest to metoda wykorzystująca efekt egzotermiczny, czyli wydzielanie się ciepła podczas reakcji chemicznej, do samopodtrzymywania się dalszej syntezy. W związku z tym nie wykorzystuje ona w dalszym ciągu zewnętrznego źródła ciepła, które potrzebne jest jedynie do zainicjowania syntezy. Później reakcja postępuje niejako sama w wyniku wydzielania się ciepła z samego reagującego złoża. Dzięki tej metodzie można otrzymać szeroki wachlarz związków i materiałów ceramicznych, takich jak tlenki, borki, azotki, węgliki, materiały międzymetaliczne, kompozyty, fazy MAX i wiele, wiele innych. Zaletami tej metody jest wysoka wydajność, szybkie czasy reakcji, wysokie temperatury uzyskiwane podczas reakcji, relatywnie prosta aparatura i wysoka czystość otrzymywanych związków.
Ceramika zaawansowana to są materiały na zamówienie, a więc zależnie od tego, jakie mamy potrzeby, czy tak jak tutaj ochrona konstrukcji, czy wytworzenie jak najbardziej skutecznego narzędzia skrawającego do obróbki metali, czy wytworzenie materiału odpornego na przykład biologicznie, chemicznie. My w ceramice, w inżynierii materiałowej szukamy materiałów do danych zastosowań. W tej chwili kierunkiem rozwoju są materiały kompozytowe, czyli składamy w jednym materiale kilka różnych materiałów, aby wytworzyć coś, co razem będzie pracować. Metal z ceramiką, polimer z węglem, włókno węglowe z osnową polimerową. To wszystko idzie w kierunku maksymalnej optymalizacji, czyli doboru materiału do danych zastosowań.
Ceramika na pewno pozwoli nam wejść w XXI wiek. W przemyśle kosmicznym, w przemyśle motoryzacyjnym. Na przykład w tej chwili wszystkie baterie elektryczne, te, które my używamy, one są głównie zbudowane z materiałów ceramicznych. A więc ta zielona energia, którą otrzymujemy na przykład w fotowoltaice, to jest głównie dlatego, że mamy materiały ceramiczne.
Ceramika jest jednym z elementów inżynierii materiałowej, a bez materiałów postępu nie ma rozwoju cywilizacji.